Cześć moi drodzy, witajcie na moim kanale w odcinku z cyklu Ostatnie chwile gwiazd. Niestety kończy się dla nas pewna epoka, a już na pewno pewna epoka dla europejskiego kina dobiegła końca wraz ze śmiercią Alaina Delon. W niedzielę do mediów dotarła bowiem bardzo smutna wiadomość o śmierci tego aktora. Słynny francuski aktor miał 88 lat, a informacje o jego śmierci przekazały dzieci. Był to jeden z najbardziej rozpoznawalnych aktorów europejskiego kina. Był także symbolem męskiego seksapilu i ikoną francuskiej nowej fali. Na moim kanale jest już odcinek o jego życiu, a dziś opowiem Wam o tym, jak wyglądały ostatnie lata jego życia, dlaczego uważano go za artystę kontrowersyjnego ze względu na swoje poglądy i przekonania, a także dlaczego mówiono już za jego życia o ogromnej walce jego dzieci o jego spadek i pieniądze, jak dużą dysponował fortuną i dlaczego potrafiło to skłócić rodzinę oraz czy w ostatnim momencie jego dzieci postanowiły się jednak dla niego zjednoczyć. Wszystko to dzisiaj Wam zdradzę, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Pokrótce opowiem Wam, jak wyglądał jego życiorys. Na świat przyszedł w 1935 roku i pierwsze 4 lata jego życia były szczęśliwe, ale kiedy rodzice się rozwiedli, jego matka ponownie wyszła za mąż, a jego oddała na wychowanie niańce. Jej mąż pracował jako strażnik więzienny, dlatego przyszły aktor prawie całe dzieciństwo spędził w więzieniu. Jednak gdy skończył naście lat, jego mama sobie o nim przypomniała, ale chyba tylko dlatego, że potrzebne były ręce do pracy w rzeźni jej męża. Dlatego młody Alain Delon pracował już wtedy jako rzeźnik i tak naprawdę w ten sposób wyobrażał sobie całe swoje życie. Ale w pewnym momencie jednak stwierdził, że nie chce, by ta historia tutaj miała swój koniec, by już cały czas pracował w masarni i rzeźni. Gdy miał 20 lat, zerwał kontakty z rodziną i wyjechał do Paryża. Żył tam w ogromnej biedzie, nie miał pomysłu dla siebie. Jedno, co miał i co zwracało na niego uwagę wszystkich, a szczególnie płci przeciwnej, to jego wygląd. Był niezwykle przystojny. I to właśnie dzięki romansowi trafił do Cannes, gdzie został zauważony przez twórców kina i tak trafił na plany filmowe. A swoją karierę kontynuował przede wszystkim w filmach policyjnych i gangsterskich. I jego popularność sprawiła, że był nie tylko aktorem, ale także i osobą publiczną, dlatego bardzo dużo mówiono o jego życiu prywatnym. A to było dość burzliwe. Niestety nie miał szczęścia w miłości. Jego chyba największą miłością była również aktorka Romy Schneider. Związek rozpoczął się w 1958 roku i był szeroko komentowany.
Miał także syna z żoną, a później także związki z innymi kobietami, w tym z Brigitte Bardot, który to był tematem wielu plotek. Ale tu nie będę się powtarzać, ponieważ jeszcze raz zachęcam Was do tego, byście zobaczyli mój odcinek o jego życiu. Zostawiam Wam go w opisie, a także w pierwszym komentarzu. Oczywiście jak zobaczycie ten odcinek, to z tamtego, jeżeli będziecie chcieli dowiedzieć się więcej, poznacie więcej szczegółów na temat życia prywatnego i kariery tego aktora, który został okrzyknięty najpiękniejszym mężczyzną świata. I choć jego kariera właściwie na cały świat się rozlała, jak słyszycie, on jednak nigdy nie opuścił Francji. Co prawda nagrał kilka filmów również za oceanem, w Stanach, ale nie poszedł śladem wielu innych jego kolegów i koleżanek z branży i pozostał w ojczyźnie, która później wybaczała mu, bardzo przymykając oko na różne kontrowersyjne opinie, które wygłaszał pod koniec życia, o których Wam zaraz opowiem. Warto także wspomnieć, że Alain Delon nie był tylko aktorem, ale można było spokojnie nazwać go także przedsiębiorcą, bo zgromadził gigantyczny majątek. Właściwie nikt nie wie, jak bardzo duży, ale każdy wie, że naprawdę bardzo duży. Był producentem około 30 filmów, ale stworzył także ze swojego nazwiska markę Delon i sprzedawał własny wizerunek. Sprzedawał mnóstwo luksusowych przedmiotów, które ukochali sobie bardzo Azjaci. Sprzedawał tam sygnowane swoim nazwiskiem papierosy, alkohole czy perfumy. A jego luksusowa marka perfum wykorzystywała jego dawne zdjęcia, głównie te z lat 60. A o tym, jak duży jest jego majątek, jednak zaczęto mówić dopiero, gdy on go zaczął wyprzedawać. Około 15 lat temu zaczął na różnego rodzaju aukcjach wystawiać różne przedmioty. Samochody, kolekcje sztuki, wina. Wolę pozostawić dzieciom pieniądze, mówił w 2017 roku, bo przyznał, że nienawidzi pośmiertnych wyprzedaży, a także bitwy o majątki i spuścizny, które często po znanych artystach pozostają, szczególnie jeśli ich relacje z dziećmi nie były zbyt sielankowe. A tu naprawdę było co wyprzedawać, bo oprócz tego, co Wam powiedziałam, należy do tego dodać także dzieła sztuki, naprawdę imponujące. Kolekcjonował rzeźby, elitarne marki win, kosztowne zegarki. Kolekcjonował także broń, miał nawet w domu własną strzelnicę, ale kiedy wyszło to na jaw, wiele sztuk broni zostało skonfiskowanych, a to dlatego, że aktor nie posiadał pozwolenia na korzystanie z broni. Ale biznesmenem był także dlatego, że to nie pierwszy aktor, który ucieka z Francji przed podatkami i tak samo w 2000 roku postanowił opuścić swoją ojczyznę i przyjął obywatelstwo Szwajcarii, która znana jest z korzystnego opodatkowania. Miał nieruchomość w pobliżu Genewy, ale niestety mimo, że wszystko przewidział, nie udało mu się uniknąć publicznej batalii o jego majątek, tylko stało się to nie po jego śmierci, a już przed.
Być może właśnie wiedział, co się kroi, a nie przypuszczał, że jeszcze za jego życia to się wydarzy, ale faktycznie trójka jego dzieci toczyła spór, również ten medialny, o to, kto będzie zajmował się ojcem w ostatnich latach jego życia, kiedy jego stan zdrowia nie był już dobry. No i wiele osób mówiło, że nie chodzi tak naprawdę o troskę nad ojcem, ale raczej o ten jego zasobny portfel. W 2019 roku doznał on bowiem udaru mózgu, a w 2022 zdiagnozowano u niego chłoniaka. I właśnie wtedy jego dzieci nie mogły dojść do porozumienia, kto powinien zaopiekować się schorowanym ojcem. A dzieci miał troje, dwóch synów i córkę. Najstarszy syn narodził się z krótkiego małżeństwa z Natalie Delon, o której wam wspominałam. Para pobrała się i doczekała dziecka, a zaraz potem rozwiodła. Później aktor związał się z holenderską modelką. Narodził się drugi syn. Jeśli chodzi o samego aktora, to przez pewien czas opiekowała się nim kobieta, która po głośnej aferze została odsunięta od pracy po tym, jak zarzucono jej uciekanie się do przemocy i to właśnie wtedy dzieci zapragnęły zająć się nim same. Podczas gdy bracia chcieli, by spędził ostatnie lata w domu rodzinnym, córka upierała się, że powinien mieszkać z nią w Szwajcarii. Ostatecznie na początku 2024 roku sąd miał zapewnić Alainowi Delonowi ochronę prawną i zewnętrzną opiekę medyczną, a konflikt między rodzeństwem ucichł, a tak podawał magazyn Le Figaro. Ale nie byłoby w tym nic dziwnego, że dzieci chcą się zajmować ojcem i być może czasem się o to spierają. Jednak za życia, szczególnie z synami, aktor nie zbudował dobrej relacji. Wiele osób mówiło, że nie był dobrym ojcem, nie potrafił być, ponieważ miał traumatyczne dzieciństwo. I dopiero z córką udało mu się te relacje dużo bardziej poprawić. Zresztą on nie ukrywał, że córka jest jego oczkiem w głowie i jawnie ją faworyzował. Często zabierał ją na imprezy i chwalił w każdym wywiadzie. Żadnej innej kobiecie nie powiedziałem tak często, że ją kocham, mówił. I w wywiadach mówił jasno: moją córkę kocham bardzo, jest miłością mojego życia. Być może trochę nawet za bardzo w porównaniu z innymi dziećmi. Media donosiły także, że miał jeszcze trzeciego nieślubnego syna, którego nigdy nie uznał. Miał to być Christian, urodzony w 1962 roku, który zmarł w 2023 roku w wieku 60 lat po wieloletnim uzależnieniu od narkotyków. Dużo mówiono na temat politycznego zaangażowania Alaina Delona. Był on tradycjonalistą, prawicowcem, popierał bardzo Charlesa de Gaulle'a. Mówiono także, że jest homofobem, bo w 2013 roku powiedział: głównie mówiłem, że nie obchodzi mnie, czy geje się żenią, ale była jedna rzecz, której nie chciałem, aby adoptowali dzieci, ponieważ uważam, że dziecko potrzebuje jej mamy i taty. Mówiono właśnie wtedy, że jest homofobem, mizoginem i rasistą. On na to odpowiadał, że nie zamierza ukrywać swoich poglądów ani tego, jaki jest. Komentował: co chcesz, żebym powiedział? Albo mnie kochasz, albo nie. Nie można kwestionować mojej kariery, podsumowywał I to fakt, bo chyba jednak u aktora powinniśmy najbardziej cenić jego dorobek artystyczny, a opinie, no cóż, ci, którzy się z nimi zgadzają, mówią, że jest to bardzo mądry aktor, świetnie, że się wypowiada, a ci, którzy się nie zgadzają, najczęściej komentują wypowiedzi aktorskie w stylu: a czemu aktor wypowiada się na tematy polityczne, a po co mu to i tak dalej. No, niestety lepiej oceniamy tych, z którymi nam jest po drodze, jeśli chodzi o przekonania. Na języki trafił także, kiedy przyznał, że chciałby poddać się eutanazji w wieku 86 lat. Było to w 2002 roku, kiedy powiedział, że męczy go życie. Mieszkał wtedy w Szwajcarii, gdzie jest to usankcjonowane, więc zmarł 2 lata później niż planował. W połowie lipca tego roku jego córka dodała ostatnie zdjęcie, na którym widzimy aktora. Bo cokolwiek się stanie, jak to mówią, show must go on. Delon zawsze będzie Delonem, zawsze przystojny, zawsze nienaganny, zawsze elegancki, jak wyborne wino, wiecznie wspaniały. Uważam, że jest przystojny, napisała. Dodała to zdjęcie na Instagram, bo uznała, że wyszedł pięknie. On również tak myślał, podkreślała, żeby nie było wątpliwości, że wyraził zgodę na publikację. Sam w jednym z ostatnich wywiadów mówił: fizycznie czuję się całkiem dobrze, nawet jeśli jestem zmęczony i chodzę o lasce. Nie krył, że bardziej od śmierci boi się cierpienia. Przede wszystkim chcę mieć spokój. Nie boję się śmierci, to normalne, wszyscy idziemy, ale boję się cierpienia. Nie chcę skończyć w szpitalnym łóżku, starzenie się to bzdura, komentował w wywiadach. I do końca był także aktywny, jeśli chodzi o śledzenie tego, co dzieje się na świecie i nie uważał niestety, że zmierza on w dobrym kierunku. Uważam, że życie stało się nie do zniesienia, nie sprawia, że chcę już wiele, mówił. I pomimo pomocy, gdzie na oddziale intensywnej terapii spędził kilka tygodni, podczas choroby i po udarze mówił, że nie udało mu się już powrócić do pełnej sprawności. Miał problemy z poruszaniem się, wysławianiem i wycofał się z życia publicznego, a 18 sierpnia świat filmu pogrążył się w żałobie, kiedy Alain Delon, będący ikoną kina francuskiego, zmarł w wieku 88 lat. O śmierci aktora poinformowały jego dzieci. Zmarł spokojnie w swoim domu, w otoczeniu trójki dzieci i rodziny. Jak słyszycie, dzieci towarzyszyły mu na koniec życia, ponieważ udało im się dogadać i wspólnie trwali przy ojcu. Jesteśmy głęboko zasmuceni, ogłaszając śmierć naszego ojca. Zmarły Alain Delon został pochowany w swojej rodzinnej miejscowości, położonej około 140 km na południowy wschód od Paryża. To wyjątkowe dla niego miejsce, które miał zawrzeć w swoim ostatnim życzeniu. Aktor pragnął spocząć na cmentarzu, na którym pochował ponad 30 swoich psów, które kochał nad życie.
I tam również wybudował kaplicę. Jeśli chodzi o pogrzeb, miał szczególne życzenie. W jednym z wywiadów w 2021 roku powiedział, że zależy mu na pogrzebie katolickim, ponieważ był osobą wierzącą. Dodał, że chciałby, by był dyskretny. Nie chce publicznego pogrzebu, w ogóle mnie to nie interesuje. I faktycznie, jak słyszycie, tak się stało, ponieważ został pochowany bardzo szybko i po cichu. Jestem ciekawa, czy wiedzieliście, jak wyglądały ostatnie lata tego aktora. Czy wiedzieliście, jak wyglądał jego życiorys. Ten na pewno był świetnym tematem na film i jakoś wydaje mi się, że taki kiedyś na pewno powstanie. Jestem ciekawa, czy śledziliście karierę tego artysty, czy być może panie lub panowie należeli do grona jego fanów. Jeśli tak, to czekam na wasze komentarze i oczywiście jeszcze raz zapraszam na odcinek o jego życiu, który zrobiłam dla was już jakiś czas temu. Dziękuję za to, że byliście ze mną do samego końca i zapraszam na kolejne moje odcinki, które pojawią się na kanale już w tym tygodniu. Cześć!